Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj jest kurwa żałoba.
Siemano. <laughs>
Zostałem zmuszony do sponsoringu niestety. Mój kałach poszedł w pizdę. Bez zbędnej gadki od zera do milionera, odcinek trzeci.
O, już kurwa nie narzekaj. Do event, event, event. Event go najpierw.
Chuj event kurwa, dawaj tu. Szpąć, a nie.
No to dawaj, no pierwszą na wyczutkę, klasycznie. Kurwa, to na wyczutkę to już tak na grubo poleciałeś.
Wkurwiłem się, widzowie, po... Ogólnie mam sny jakieś na jawie, że trafiam tu takie skiny, że nawet nie wiedziałem, że takie skiny drogie są w tej grze, nie? A ja je trafiam we śnie i potem się budzę i płaczę.
I kurwa łóżko jest obsrane.
Ogólnie sprawa wygląda tak, że ja nie jestem takim chujem jak on i ja robię dzisiaj giveawaya normalnie. Chyba że... Ech, no właśnie, to może być problem, bo może zabraknąć niestety środków.
Ale komentarzyki, komentarzyki jakieś musimy.
Właśnie, no komentujcie, ogólnie skomentujcie cokolwiek i... Właśnie, napiszcie cokolwiek i napiszcie, nie wiem, w nawiasie konkurs, to po prostu z tego, co kto ma w nawiasie konkurs, to rozlosuję po prostu, jakoś wybiorę se po prostu, ale nie, wylosuję na następnym odcinku, żeby nie było, że kolegę podstawiam jakiegoś. No.
No i kurwa oczywiście wpłacajcie z kodem, któryś z naszych.
Ta, no, o, no właśnie, nie wiem, czy będzie ten kod pokazany, LNGS1, wpłacajcie sobie z tym kodem, bo to jest dobry kod ogólnie i ja z tego też mam kasę, ostatnio 4 zł dostałem z tego, bo sam se wpłaciłem.
Aj. <laughs> No ja ostatnio w opisie do filmu dodałem mój kodzik.
To jak coś to z mojego, nie z jego.
Ale kurwa gówno. Z mojego, kurwa, jestem biedny. Jestem studentem biednym.
Ja też jestem biednym studentem. No i zaczynamy klasycznie, nie?
No, ty jesteś bogaty.
Dobra, Silent, podkręć tempo jakoś, nie rób już na wyczucie, bo to na wyczucie to jest chuj w dupę.
Dobra, dwa salony i jeden expensive. I zwykła.
A może dwa? Akurat 88 do stówki będzie. Nie będziemy też się pierdolić z tymi odcinkami po 20 minut, tam tutaj to jest albo czarne, albo białe.
No to chuj, tu dawaj, dawaj, dawaj.
A może coś z tego ekspensiwu poleci?
Napierdalamy się.
Liczę na to tak szczerze, liczę na to, że coś poleci z tego ekspensiwu.
Kurwa, mi ostatnio z tego expensive'u tak dropi.
Fajnie by było coś wygrać w końcu. Serce to już mi bije tak, że chuj.
<laughs>
Za czyjeś łatwiej się trochę gra jednak. Moje chyba, nie wiem.
Może być. No.
Ej, słabo mi, nie?
<laughs> Zemdlejesz zaraz?
O kurwa. O kurwa. O kurwa.
Uuu, dobre, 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 dobre.
O kurwa. Ej, kończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo wszystkim, co byli.
<laughs> Uuu, dobre, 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 dobre.
Ej, kurwa, czemu na tak nie zarabiamy?
Dobra. Miło było.
Weź se tą AWP wypłać chociaż, kurwa.
Miło było poznać wszystkich. Do następnego.
Dobra, kończymy odcinek, żegnamy się.
Siemaneczko.
<laughs>
A właśnie, na giveaway. Komentarz, konkurs i do wygrania jest 5-7 Kolonia, także mam nadzieję, że...
Ty, mam
Ej, poczułem pieniądze, nie?
No kurwa, tych AWP nawet nie ma.
Ej, i teraz zrobimy sobie opcję ogólnie. Momencik.
Dawaj, za jakieś kurwa dwie dyszki wypłać dla widza.
Spierdalaj, to ci to jest wszystko ustawione.
<laughs>
<laughs> Nie, zaraz wypłacę, no, zaraz, zaraz ogarniemy coś. Ogarniemy to, stary.
No ale wypłać sobie coś ich wypłać.
To, żeby cokolwiek było, bo ja... Tak, no, żeby cokolwiek było, bo jestem taką zdzirą, że naprawdę to jest aż mi samemu siebie mnie szkoda.
Jesteś biedną szmatą.
Ej, coś tu było za stówę, nie?
O kurwa. O kurwa.
Ja nie się... Mówię wam.
Nie pierdolisz się w tańcu. Dobre, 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 dobre. Cianglu.
Proszę.
Dobre, dobre, dobre.
Proszę, neon time, proszę cię.
O kurwa, dobre.
Cisza teraz, kurwy. Ej.
Ja to chłopaki.
Kosa dla widza? Bez problemu. Jakbym sam miał, to bym tak ale jakbym sam miał, to bym tak powiedział.
No gdzie, kurwa?
Ej, dobra.
<laughs>
Ej, może już koniec? Muszę dalej cisnąć?
Nie no, wypłać tego kałaszka. No musisz, musisz, musisz.
Kurwa, ej, słabo mi.
Kosę robimy z tego.
Mhm. Dobra, ja bym zrobił teraz taką luźniejszą troszeczkę, wiecie?
No to dawaj, dwa salony, jeden expensive, ale na underdogu. I underdog.
No i dobra, lecimy. To jest taki krótki odcineczek ogólnie. Właśnie chcieliśmy zapytać, czy... Kurwa, co robić, nie? Mamy pomysł, żeby nagrywać Wingmany, jakieś challenge, inne gówna. Ale czy to się zwróci, czy to będziecie w ogóle chcieli oglądać, to
Dawać znaka, nie?
już jest właśnie inna kwestia, nie?
Kurwa, ale gówno. No ale dobra, niby nasz zwrota.
Ale nie jest jakoś mocno w pizdę, także to tam jest praktycznie zwrota.
No jest zwrota, jest zwrota. Kurwa, tu już silver skrzynki masz.
Tak, ale dopiero teraz właśnie żem odblokował, wiesz?
Aha, aha.
Także to tam...
To sobie od razu wypłacimy, żeby lipy nie robić.
<laughs>
A ja zagram coś takiego ogólnie. Nie, zagramy coś lżejszego teraz, bo coś czuję, że mi teraz nie odda. Zagramy sobie 3 stickersy po prostu i do tego dorzucimy sobie restricteda. W międzyczasie zaakceptuję sobie ofertę. Bez kurwa naklejek, daj ta spokój. Dobra, już jestem tylko 130 na minus aktualnie.
No i git. Ale jak my kosę z tego robimy zaraz, a ty coś pierdolisz.
Ej, takie sny mam, naprawdę, jakby to się ziściło, to kurwa z Wojtkiem Golą na złoty.
Dodaj bota, bo to luźna bitwa.
Tak? Ej, gorzej jak to wygram i się obsram, nie? Bo jak ja wygrywam takie bitwy na przykład 3 pod rząd, to coś mi się dzieje z kurwa z osierdziem i coś... Ach.
To wyobraź sobie, jak ja ostatnio miałem ten green carpet, kurwa, 1800 zrobiłem.
Ale jak ty upalony grasz.
Co ty pierdolisz?
Moje.
No.
Ej, włączyłem rap składankę, nie? Bangla jak chuj.
O kurwa, znowu twoje. O kurwa, i dostał.
Ej, nie da się w to przegrać, dziś jestem nie do zajebania. <laughs> O kurwa. A nie, myślałem, że to jest jakiś OG. Ej, no co jest? Ej, no co jest? Ja 5 dych z tego wyciągam. Ej, tak się kurwa kręci odcinek, a nie tamte twoje. Ej, dawaj 10 bistów i za karę drapiemy się po jajkach. Ej, nie mogę, za bardzo mnie nosi, nie? Słaba muzyka. Przepraszam najmocniej.
Ty no, ale to idzie, kurwa, ty.
Ej, zrobimy jeszcze dwie batelki i spierdalam <laughs> naprawdę, bo karetka przyjedzie.
Dawaj, dawaj za dwie dychy tam była, kurwa, na cztery.
Ej, właśnie, dołączymy do kogoś po prostu. Na 4 to może nie, ale taką za 3 na 3 to myślę...
No. Za trzy dychy na trzy, no.
To... Ej, śmieć, nie patrzę nawet na to, bo to jest strata czasu, nie? O, dawaj. Co tu mamy? W ogóle jakieś tak...
Kurwa, dwie na raz.
Jak dwie na raz? Ja tam...
A to ty nie dołączyłeś do tamtej?
Nie, bot dodał, wiesz?
Aha, aha.
Dwie dychy to. A to w dobrym stanie dwie dychy kosztuje ogólnie.
Dobre, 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 dobre.
Jak nie pierdolnie mi zmaga.
Ej, da się przegrać?
<laughs> Ej, ale wolę taką przegrać niż zaraz jaką zrobię za 300, nie? Też.
No, to prawda. Ej, ty, no nie da się przegrać.
Bardzo dobrze ogólnie, że to przegrywam. Bardzo dobrze, ja się cieszę. Bardzo dobrze.
Ale ty wiesz, że to jest underdog.
A!
<laughs>
Skurwysyny. Ej, no wygrałem to chyba.
O, kurwa. Nie, nie, nie.
A nie, dobra, dobra, git. To jest ogólnie dobra wiadomość, dla nas bym wygrał 8 zł, a tak zoba. <clears throat> Dobra. Zrobimy jeszcze jedną taką luźną, może nawet dołączymy sobie.
Tą?
Za 17, no.
Nie, nie, ale żeby jakieś takie sensowne skrzynki były. A tu widzę, że bot kurwa chyba czeka jakiś. A nie, to... A spróbujemy te bizony.
No dawaj na te bizony, pizgaj się.
No, spróbujemy, bo to śmie... Ogólnie te bizony też mogą oddać. Raz widziałem, że gościu tam ładny wyciągnął kaskę.
No bo są i droższe bizony, no.
Moje. Co?
Nie.
Ej, od kiedy te jabłuszko tyle kosztuje ogólnie?
Co za jak...
Co?
O kurwa!
Co to kurwa <laughs> jest za gówno jebane? Ej, pa, znowu to.
To...
A nie. Ej, nie ogarniam tych bizonów, nie?
Nie, to inne, inne.
To jest najgorsze, że ja nie ogarniam, co ile kosztuje.
No to...
Ty no, co to?
O kurwa, ty!
Ej, no ludzie. A to co to jest?
Ludzie!
Ty no. Ej.
Ty, no kurwa.
Pany i panewy.
<laughs> Ej, dobra, robimy grubszą trochę.
Ej, ej, czajcie, że mi się sny spełniają, nie? Wystarczy wierzyć. A ogólnie dzięki za łapki w górę, bo w sumie to się nie sądziłem.
<laughs>
I też wyświetlenia, nie? Nie sądziłem, że w ogóle tak to wystrzeli.
No wyjebało strasznie ten filmik.
No, także myślałem, że po prostu dużo osób to robi i ten, ale może przez to, że mam jakieś tam zaburzenia osobowościowe, tak dużo ludzi to ogląda.
Ej, dobra, idź na te skrzynki po 3 dychy.
Ej, jeszcze raz. Nie, bo ja ogólnie chciałem, patrz, ja ci powiem tak, covert, expensive i jeszcze coś chciałem.
I kurwa taci weź, to uchy.
I zrobimy taką i to będzie na zakończenie. Wypłacimy wam jakiegoś skinka. No i tyle, nie?
Kurwa, ty taki szybki odcineczek chcesz?
Szybki odcineczek, mordo, bo ja wiem, że ja to przepierdolę. Tak szczerze, przepierdolę to.
Ogarnij, ogarnij.
No chyba, że tą wygramy jakimś cudem, nie? Bo już Siles widzę, że brodaty. Moje, ale tak słabo.
No.
Słabo, słabo. Expensive, proszę. Słabo.
Ale lepiej, lepiej, lepiej.
No, chociaż zwrotka trochę.
Mamy sporo.
I teraz tachi. Uuu.
Dobre, ty!
Nasze.
Nasze i to kurwa na plus.
Nasze, nasze. Ale tak lipa troszeczkę wam powiem. Jeszcze jedną bitwę zrobimy, ale ogólnie zawiodła mnie ta bitwa troszeczkę.
No i dobra, ale no jak ty chcesz na zakończenie, to chyba coś trzeba grubiej przypierdolić, co?
Sprzedamy wszystko. Nie no, polecimy tak, że też coś za 7 dyszek, nie? Ja bym dał.
Kurwa, myślałem, że jakiś underdog za stówkę, za 150.
No dobra, spoko, może być. Nie no, za 150 nie, za stówkę mogę zrobić ogólnie underdoga. Tylko nie wiem, jakie skrzynki totalnie na underdoga dać. Może damy tego coverta, bo on...
No to weź niżej, niżej. No i daj expensive'a.
Albo da... Ej, zaczekaj, zaczekaj. Zrobimy coś takiego, że...
Nie, weź ty za 30, ja ci mówię.
Tak? Myślisz, że za 30 będzie dobrze?
No i zobacz, zjeść trochę do dołu.
A to Santiago to co to jest?
To jest gówno. Weź jednego kurwa primery.
Primer, ale party mixa mi nie każ brać, nie? Bo nie lubię go.
No dobra, dobra, no to te taczy niech będzie.
I covert.
I covercik, no.
I akurat 110 zł.
I underdog.
Ej, liczę, że gościowi wulkan poleci, nie? Albo ten good.
Kurwa, fajnie by było.
No. Fajnie by było to zakończyć. I tak jesteśmy na plus, także spoko. O, jakbym... Ale nie, bo ta nowa też jest ogólnie droga, ci powiem szczerze.
Nie no, no jest w chuj droga. O kurwa.
Nam strzelać nie kazano.
Nam <laughs> strzelać nie kazano.
O kurwa.
O kurwa.
Ej, ale kowercik jakby teraz coś ten?
No może, może, może.
Nie, gówno.
O kurwa. Aj, tam mogliśmy zwykłą.
No. No i dobra, teraz tak, otworzymy sobie jeszcze event za 7 koła.
Chuj w dupę.
Jest jakaś za 7? Za 7,5, dobra.
Jest za 7,5.
A i te skrzynki to dla mnie to jest pomyłka, nie ogólnie.
Valid deal. Nie no, ósemka zawsze kurwa w kieszeni.
Sprzedamy. I jeszcze co? Jeszcze jakiś taki...
Za 6 dyszek bitwa.
Za 4 dyszki zrobimy.
Dwa ekspensywy.
Albo dobra, 2 expensive zrobimy. I po prostu widzowie niech się pierdolą. <laughs> Expensive dwa razy. Zwykła daję. Spoko.
Oj, coś kurwa waha, waha się, waha się.
Nie, wiesz co, zastanawiałem się, czy underdog nie wziąć. Ale chyba polecę po prostu tak. Bo teraz go rozpierdalam ogólnie, nie wiem, czy to wiesz, nie? A z tego expensive'a są jakieś dropy takie powyżej 200 na przykład, czy coś?
No.
No widzę właśnie, wiesz?
Na przykład.
No właśnie widzę, że za złotówkę mi wypadło.
No.
<laughs>
<laughs> Kurwa, a chciałem zaproponować underdoga. No i kurwa chuj. Abyś miał 3 stówki.
Ej, ale ten kto wie, co nie, że ten kto myśli na przykład, że ja się poddaję, nie? Tak łatwo, to
Ekskluzyw, ekskluzyw. Daj jednego ekskluzywa, mówię ci, ekskluzyw oddaję.
i coś dla widza będzie. No. Ekskluzyw oddaję.
Dobra.
Jak coś, to ty mi oddajesz, nie? Kasę.
<laughs> Nie no, bez przesady.
Jebać, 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 jebać go.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
No chyba jednak nie.
Dobra, cosik jest, cosik kurwa jest, zawsze coś.
Chyba jednak nie będzie dobrze.
Gówno. Ale to teraz zobacz, jak ostatnie pierdolnie, pa, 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 pa.
<laughs> No ale dla niego niestety. No pierdolnęło, nie powiem, że nie.
No niestety. No pierdolnęło.
No i dobra.
No i kurwa cosik dla widza będzie.
Wypłacimy coś dla widza.
<laughs>
I...
Bym się kurwa zżygał.
Ej, może, ale nie, bo to jest gówno.
Kurwa, ten Legion Anubisa, on generalnie się nie ale on się nie różni w zależności od stanu, on jest po prostu ciemniejszy.
Well worn. Aha, no dobra, no to w takim razie Legion Anubisa będzie do wypłaty.
Także no, jakbyście chcieli wziąć udział w konkursie, to komentujcie, nie? Bo dużo osób ogląda, dużo osób lajkuje, ale praktycznie nikt nie komentuje.
No i będzie coś.
Dobra, i odpalę grę, pokażę wam, jak on wygląda w grze. No tak kurwa powiedzmy, nie licząc magazynku, że spoko wygląda. No. Nie no, obśrupany ten magazynek jest, no ale chuj, lepsze takie coś niż nic, nie? Najwyżej się ktoś se sprzeda albo potem wpłaci. Trade ban na niego mija za 8 dni, także za tyle będzie gdzieś tam na live rozlosowanie tego. Może jeszcze coś dorzucę z moich skinów, może tą AWP dorzucimy na live, będzie do rozdania, zależy wszystko ile widzów przybędzie, bo na razie serio, fajne zaskoczenie. No i co, tyle chyba, nie? My idziemy teraz nagrywać jakiegoś...
No to co, no dzięki, nie?
Idziemy chyba nagrywać jakiegoś co? Coś fajnego.
No coś ich się nagra.
Także dobra, dzięki i siemano.
Siemano.